W ogóle nie myślałam o odpadaniu. Teraz pierwszy raz był dzisiaj, że myślałem, o odpadam. Bo Kasper się na mnie patrzył,
To, co mówiłam. Jak zawsze. Jak zawsze. Michał sam je. Podobno nie lubisz, jak ktoś sam je.
a nie widziałem. A dlaczego mam pójść tam?
Nie mówię, że masz iść.
A co ci przeszkadza, że ja tu siedzę z Oliwią?
Nie, nie przeszkadza mi. Tylko ci mówię.
No widać, że ci nie przeszkadza.
Tak? To fajnie.
No, bardzo widać.
Dlaczego tak?
Bo dzień bez przypału to dzień stracony?
No powiedz coś.
Co ci mam powiedzieć? Powiedziałam ci już, że ci nie ufam. Mhm.
Eliza, gadaliśmy o co się działo przed tym.
Co?
Gadaliśmy o tym, że Konrad powiedział, że on chce...
Ale okej.
Ale to naprawdę przesada, nic nie było.
Ale jaki jest problem? Nie ma żadnego.
A troszeczkę to jest niefajne, że tak nie można sobie pogadać nawet.
Totalnie. Można.
No to tylko gadamy, przecież nic nie robimy, no.
Ale <laughs> czy ja mówię, że robicie?
Ja się w takie rzeczy nie bawię.
Okej, i teraz jeszcze klasyka gatunku, przypierdzielka zaczepno-obronna.
W ogóle czemu się tak do mnie odezwałeś?
I proszę bardzo.
Co?
Czemu się tak do mnie odezwałeś? Tak od razu powiedziałeś.
Czemu ty taką dramę robisz?
Ale nie zrobiłam żadnej dramy.
Przyszłaś tutaj, się czuje energię, mówisz, ha, jak śmieszne, zawsze mam rację. To jest po prostu, kurde, no nie wiem.
Ale to ja mówiłam do Wiktorii. Nie wiesz, o czym gadałyśmy.
Nieważne, o czym gadaliście, ty też nie wiesz, o czym z nią gadałem.
Ale czy ja ci cokolwiek mówię?
Co?
Ja ci cokolwiek mówię? Mam o to problem? Nie.
Ale k***a, czuć jaki tu problem.
Nie czuć.
W ogóle.
Nie czuć.
Ty robisz problemy za nic.
Ale ty nie rozumiesz, że ja już to tłumaczyłam Oliwce.
Tak, ale co ona ma robić? Teraz biegać, bo o, jestem sam z tobą, Eliza mi nie ufa?
Nie.
No właśnie, no.
Nie. Nie, ale ja nie mówię, żeby tak robiła.
A jak ona tu poszedł, to ja już myślałem, o k***a, zaraz ona się patrzy, ja lepiej tu idę. I potem powiedziałem sobie, dlaczego? Dlaczego? Nic nie robię.
Nie, ale czemu tak? A, okej.
Nie przejmuj się. Skup się teraz na mnie.
Denerwuje mnie coś takiego, no kurde, no.
No, ale widzisz, to są laski. Laski zawsze takie będą. Ja nie wyobrażam sobie na przykład...
Ale to co ja mam potem gadać z nią normalnie, jak ona się tak wobec mnie zachowuje?
Olewaj, po prostu miej dystans swój. Ale bądź też rozsądna i patrz na to, że jak będzie sytuacja, żeby kogoś wytypować, to ona może wybrać cię jako pierwszą do odstrzału.
Ale skup się na swojej relacji i na sobie. Nie wywlekaj tego na światło dzienne, bo mi się wydaje i tak, że będzie chciała z tobą pogadać, wytłumaczyć ci się na pewno z tego i w ogóle. Wpuść jednym uchem, drugim wypuść.
Przykro mi się zrobiło z tego powodu, ponieważ z Eliską mam dobry kontakt bardzo i to było dla mnie takie mega dziwne, że rozumiem, że może mieć jakieś problemy, ale ja też jestem taka emocjonalna i biorę takie rzeczy bardzo do siebie i nie rozumiem takich rzeczy.
Myślę, że nie ty jedna.
On pytał się, ile masz lat? Tak. Bo ja się go zapytałem, ile ma lat.
Ile on ma lat?
30. Same lajty.
Przepraszam, Oliwka, ale to nie chodzi o ciebie totalnie.
Musisz zapytać.
To chodzi o mnie, mówiłam ci już.
No wiem, ale wiesz, że ja takie rzeczy biorę do siebie bardzo.
Ale ja wiem i właśnie problem jest taki, wiem.
I mi jest przykro z tego powodu.
Ja wiem. To jest, wiesz, ja wiem, że to jest bez sensu. Ja wiem. O tym dobrze.
Ja bardzo biorę takie rzeczy do siebie.
Jazz music.
Tym bardziej, że mam z tobą bardzo dobry kontakt i cię bardzo lubię.
Wiem, ale ja wiem o tym i ja wiem, że to jest głupie. Ja wiem, że to jest bez sensu. Ja wiem, że w ogóle nie mam prawa do czegoś takiego, w ogóle wiesz, żeby tak myśleć, czy coś. To chodzi po prostu o mnie, wiesz?
Ja się zastanawiam, czy oni...
Nie chodzi o was albo o kogoś.
Mam nadzieję, bo serio, ludzie, ja bardzo takie rzeczy biorę do siebie, nie?
Ale wiesz co?
Nie wiedziałam nawet co, byłam w szoku, byłam taka, że co jest w ogóle, o co chodzi, nie?
Wiesz, że ja sobie, nie wiem, coś wkręcam, bo to nie jest tak, że ja tak myślę, tylko to jest takie wkręcanie sobie. Ja wiem, że to jest błędne.
Ja wiem, że to też jest trudno.
Przepraszam.